Moi kochani, zapraszam Was na webinar, który odbędzie się dwudziestego szóstego czerwca o dwudziestej trzydzieści, to jest środa. Będzie on dotyczył nagrywania makr. Natomiast będę chciała Wam pokazać tam takie ciekawostki, triki w nagrywaniu makr, które pozwolą nam nagrać makra, które wydają się być nienagrywalne. A jednak, także zapraszam, koniecznie wpadajcie. Ja wiem, że to dla wielu z Was są wakacje, ale przynajmniej się zapiszcie, to będziecie mogli obejrzeć powtórkę, dostaniecie o niej przypomnienie. Dodatkowo jak się zapiszecie, oczywiście link pod filmem tradycyjnie, to dostaniecie komplet plików Excelowych, czyli pliki, na których będziemy pracowali, pracę domową oczywiście, no i P D F a z teoretycznymi informacjami na temat nagrywania makr. Praca domowa będzie rozwiązana na grupie na Facebooku. Wszystkie linki macie pod spodem, także klikajcie, <laughs> oglądajcie, co tam jest. No i koniecznie, koniecznie zapisujcie się na webinar. Ostatni webinar przed wakacjami, co jest istotne, w wakacje mamy przerwę webinarową, a od września z powrotem startujemy z webinarami. Wpadajcie i do zobaczenia. Trzymajcie się, hej!